27 października w Zespole Szkół Drzewnych i Leśnych imienia Jana Kochanowskiego w Garbatce-Letnisku odbyła się uroczystość otwarcia Sali Tradycji imienia Stanisława Jagodzińskiego, wybitnego organmistrza budowniczego i renowatora organów związanego z Garbatką Letniskiem. W wydarzeniu uczestniczyło wielu znamienitych gości. Wśród nich byli m.in. wicestarosta powiatu kozienickiego Joanna Czechyra, liczni przedstawiciele rodziny Jagodzińskich, przyjaciele szkoły oraz mieszkańcy Garbatki Letniska i okolic. Gościem honorowym uroczystości był Andrzej Jagodziński, światowej sławy pianista jazzowy, kompozytor i aranżer, a prywatnie wnuk patrona sali. To właśnie on tego dnia odsłonił pamiątkową tablicę. Nowo otwarta sala tradycji prezentuje wyjątkowy dorobek artystyczny uczniów Zespołu Szkół Drzewnych i Leśnych. Rzeźby, meble artystyczne oraz inne unikatowe prace powstałe podczas zajęć praktycznych i dyplomowych. Wiele z tych dzieł zdobywało nagrody w prestiżowych konkursach regionalnych i ogólnopolskich. Wystawa stanowi wyraz uznania dla wieloletniej tradycji rzemiosła drzewnego i artystycznego, która od lat jest dumą Drzewnej. Podczas uroczystości przypomniano postać Stanisława Jagodzińskiego, założyciela wytwórni organów kościelnych w Garbatce-Letnisku. Jego życie i twórczość pełne pasji do muzyki i rzemiosła wciąż stanowią źródło inspiracji dla kolejnych pokoleń.
Stanisław Bronisław Jagodziński, urodzony 18 kwietnia 1873 roku w Warszawie, zmarły 8 lipca 1949 roku w Garbatce-Letnisku.
Najstarszy z siedmiorga rodzeństwa. Syn Barbary Jagodzińskiej z domu Kwiatkowskiej i Tomasza Jagodzińskiego.
Jeden z niewielu budowniczych i cenionych renowatorów organów w radomskiej części II Rzeczypospolitej.
Założyciel znanej w Polsce wytwórni organów kościelnych, 1900-1949.
Stanisław Jagodziński pracował w dość trudnych warunkach. Przeważały ręczne narzędzia stolarskie, mimo to jego wytwórnię uznawano za jedną z najbardziej dokładniej wykonujących rzemiosło firmy organ mistrzowskich.
Artystycznym zwieńczeniem wydarzenia był recital Andrzeja Jagodzińskiego, honorowego obywatela Garbatki Letniska i autora muzyki do hymnu miejscowości. Publiczność mogła również podziwiać występ Małgorzaty Błazik, utalentowanej młodej skrzypaczki z Garbatki Letniska, której towarzyszyła pianistka profesor Katarzyna Glęsk. Uroczystość była nie tylko hołdem dla wybitnego organmistrza, ale także pięknym świętem tradycji, sztuki i lokalnej tożsamości.